Cześć, witajcie, z tej strony Zander, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie prezentacyjnym z iSkyblocka. Jest to drugi film, który wychodzi po około siedmiu miesiącach z racji tego, że wystartowała nowa edycja tego niesamowitego Skyblocka. Słuchajcie, na samym wstępie zaznaczę, że jeśli jesteście nowymi osobami, e, które prawdopodobnie trafiły na ten film całkowicie z przypadku i w ogóle nie, nie mają jakiejkolwiek znajomości z naszymi serwerami, to bardzo serdecznie zapraszam Was na iskyblock kropka p l. I P oczywiście macie w opisie, macie w tytule tego filmu, jak i tutaj w prawym dolnym rogu, więc śmiało możecie przepisać sobie to I P do Waszego launchera i wbić na nasz serwer. Wersja to jest główna w tym momencie jeden osiemnaście dwa, ale oczywiście wspieramy też wchodzenie z innych wersji, czy to jeden dwanaście, jeden szesnaście, czy też jeden dziewiętnaście. Zawsze wejdziecie na nasz serwer na najnowszej wersji i będziecie mieli dostęp do wszystkich najnowszych bloków, najnowszych mechanizmów, itemków. Możecie dosłownie korzystać praktycznie z czego tylko chcecie. A itemki, które powiedzmy w zwykły sposób nie będą dla Was dostępne po, po prostu poprzez na przykład e, crafting, możecie śmiało kupić poprzez ukośnik sklep i na przykład wchodząc tutaj w zakładkę sklepu dla V I P ów, mamy tak, takie, takie tutaj opcje kupna jak pistony, sticky pistony, e, mamy tutaj obserwery do kupna, które, których crafting nie jest dostępny z racji tego, żeby nie było zbyt łatwo, gdyż jest to serwer nastawiony na długi okres gry, na wyciąganie pełnego fanu z tej gry, więc tak naprawdę to, czego nie skraftujecie, macie śmiało w sklepie, więc możecie korzystać, macie dostęp do dosłownie wszystkiego, więc myślę, że jeśli szukacie fajnego skyblocka, no to iSkyblock jest wspaniałym wyborem dla Was. Za chwileczkę osoby, które widzicie tutaj przede mną, czyli tutaj mamy Domina, mamy Gerberka, mamy Martę, Oligo, to się tutaj wziął z przypadku, czy Oligo, ty jesteś z nami?
No ja jestem z wami, jestem z wami.
A, to ty jesteś Oligo, dobra. Także widzicie, napisałem na czacie ogłoszenie, że jeśli znajdą się osoby, które chciałyby wziąć udział w naszej reklamie i po-, poopowiadać tutaj o iSkyblocku, mogą śmiało wbijać, żeby wyrazić swoje zdanie. Także zebrałem tutaj grupkę naszych graczy, którzy za chwileczkę troszeczkę Wam o tym serwerze poopowiadają. Bo musicie wiedzieć, że no nie zamykamy się jakby jako administracja i, i, i nie wychodzimy z taktyki, że tylko my tutaj będziemy mówić co i jak i, i tutaj same, same ładne opowiastki Wam robić, lecz chcemy powiedzieć tak, jak jest naprawdę, więc oni tutaj powiedzą ze swojej perspektywy jako zwykły gracz, którym zapewne i Wy się staniecie po tym odcinku, gdyż no sądzę, że na pewno do nas tutaj wbijecie. Także słuchajcie, zapraszam iskyblock kropka p l, najnowsza wersja Minecrafta. Naprawdę wspaniała społeczność, wspaniali ludzie, mnóstwo nowości, mnóstwo unikalnych rzeczy, mechanizmów, tak jak Ether, czyli nasza taka własna druga waluta, za którą możecie kupować ulepszenia swoich wysp. No, jest tu naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy unikalnych, których nie spotkacie na innych serwerach, a przede wszystkim są tutaj naprawdę bardzo, bardzo długie i fajne edycje. Także co, ja oddaję głos na początku dla Marty, gdyż właśnie Marta tutaj sto trzydzieści, ta tutaj oto, którą widzicie przed ekranem, Brała udział w poprzednim takim filmie, w którym już z graczami uczestniczyłem i, i gdzie opowiadali po prostu o serwerze. I teraz bierze udział po około siedmiu ośmiu miesiącach i opowiem Wam, czy serwer poszedł w dobrą stronę, co się zmieniło. Powiem Wam po prostu swoje takie spostrzeżenia po tak długim czasie. No jak widzicie, po ośmiu miesiącach nadal gra, nadal wyciąga tutaj fan z gry, nie opuściła serwera, więc widać, że naprawdę, no jeśli ktoś już raz u nas zagra, no to e, trudno jest mówić, gdyż ta społeczność dosłownie uzależnia. Także Marta, oddaję Ci głos, lecisz z tematem.
Hej, um, chciałam właśnie tak jak opowiedzieć trochę o edycji. E, zaczynając od tego, że na spawnie pojawiło się kilka nowości, e, typu kowe, kowal albo traderzy. Na poprzedniej edycji byli traderzy z na przykład naprawą lub innymi e, enchantami, ale pojawiły się właśnie też, pojawili się też traderzy z różnymi główkami. Pojawiło się daily z nagrodami codziennymi. E, Warto zobaczyć, co ciekawego się wygra. Pojawił się na przykład też Koblex i Stoniarka. Jeśli nie wiecie, co dokładnie to jest, zapraszam na serwer.
A Marta, jak oceniasz społeczność po tak długim czasie? Rozkwitła?
Na pewno jest dużo więcej osób, może dlatego, że jest, teraz są wakacje, ale na pewno dużo osób może swoich sił spróbować jako helperów. Naprawdę ogólnie bardzo lubię ten serwer. Większość osób jest tutaj bardzo w porządku i z każdym można normalnie pogadać.
Czyli jednym słowem, e, jeśli Twoja recenzja komuś się spodobała i, i chciałby wbić, to jeśli wbije, to na pewno Ci tutaj spotka, tak?
Mm, oczywiście.
No, także zapraszamy serdecznie, a my o głos prosimy kolejną osobę.
Dobrze, no to ja jestem Oligo kropka p l, mam taki nick. Cześć widzowie, chciałbym opowiedzieć troszkę o ekonomii tego serwera. Ekonomia jest bardzo dopracowana i fajnie jest to, że musisz grać przynajmniej te parę edycji na tym serwerze, żeby mieć tutaj e, dobrą, żeby mieć przynajmniej tutaj do, wszystko dobrze i e, ekonomia jest bardzo fajna też, bo e, nie możesz mieć wszystkiego na raz, musisz tutaj dużo grać. A też bym chciał powiedzieć, żeby tutaj więcej było dodawane eventów przez graczy czy Zanderka, żeby większa tutaj była, większe, więcej eventów po prostu, żeby było. Też chciałbym opowiedzieć o dodawaniu jednych rzeczy. Chciałbym, żeby Zanderek dodał y, za walutę serwerową V I P a. To by było nawet ciekawe i by było spoko. Um, I też bym chciał, żeby mending, który jest bardzo drogi, żeby też był za wyłowienie, czyli żeby można było go wyłowić. Nie wiem, czy jest taka opcja, ale to już zależy od Zanderka. Więc zapraszam na iSkyblocka, naprawdę bardzo ciekawy serwer, polecam go i naprawdę przy... naprawdę jest bardzo ciekawym serwerem. Także to już moja opinia.
Dobrze, także wielkie dzięki za wypowiedzenie się. Teraz, moi drodzy, przenosimy się tutaj wraz z graczami na spawna, gdzie już teraz pobiegamy troszeczkę po naszym mega fajnym, e, pięknym spawnie. Możecie się przypatrzeć, zobaczcie, jaki jest super. E, no i teraz kolejna osoba mm, będzie Wam opowiadać o naszym serwerze.
Cześć, witam widzowie. Z tej strony Gerber, Gerberek dwa jeden trzy siedem i chciałbym powiedzieć wam, że mówiąc szczerze, na serwerze nie gram zbyt długo, czyli od około trzech tygodni, lecz grałem z dwie albo jedną edycję do tyłu. I w tamtym momencie, mówiąc na dobrą sprawę, nie było aż takich ciekawych rzeczy, jak w tym momencie na serwerze są. Czyli typu Blixy i inne takie sprawy, nie? I chciałbym też się odezwać na temat ekonomii, o której wspomniał kolega przede mną. Moim zdaniem ekonomia jest, ma jeden minus, gdyż ekonomię moim zdaniem na serwerach typu Skyblock powinni tworzyć gracze, lecz trzeba się stosować oczywiście do regulaminu. A mam również jedną propozycję na temat Etheru. Propozycją tą jest dodanie możliwości wybrania sobie pracy, za którą będziemy dostawali większą ilość etheru z, wraz z postępami robionymi w tej pracy. Na dobrą sprawę jest to tyle ode mnie i pozdrawiam.
Dzięki, prosimy kolejną osobę.
E, Dzień dobry, jestem Ziemnior. Mm, Jedną z rzeczy, którą, jedną z funkcji, która myślę, że jest je- y, lep, najlepszą i najbardziej mm, wspomagającą y, grę jest, są to motyki, które można zdobyć podczas, przez medale, które się zdobywa podczas eventów farmerskich. Takowe motyki ułatwiają naprawdę grę, ponieważ zbierają automatycznie, znaczy y, zbierając y, plony, można, można je automatycznie sadzić, co przyspiesza y, dochód, y, przy- przyspiesza, y, przyspiesza zbieranie, zbieranie oraz zarabianie na na przykład właśnie farmach, dajmy na to marchewki.
A reszta funkcji też jest bardzo dobra. Wydaje mi się, że jest to jeden z lepszych serwerów, w których można naprawdę posiedzieć i na przykład pogadać albo porobić jakieś eventy.
Mój nick Domin dwadzieścia trzy. Ja jestem dosyć starym wyjadaczem Minecrafta. Nie wypowiem się za bardzo o społeczności serwera, bo się nie zagłębiam w te sprawy. Jestem na serwerze tydzień. Za to mogę wypowiedzieć się y, trochę o technicznej stronie tego serwera. Y, Jako że nie gram w Minecrafta dużo, to też nie miałem serwerów, na których grałem, ale zostałem na iSkyblocku, bo spodobało mi się właśnie to, że nie ukrócili wielu mechanik, takich jak mob grindery albo redstone. Y, Mogę sobie robić y, mechanizmy albo właśnie ogromne mob grindery, które działają. Y, Te moby nie znikają po jakimś krótkim czasie albo nie ma zbyt wielkich limitów na nie. Y, No jest dosyć y, ten serwer oldschoolowy. Można powiedzieć, że są mechaniki, które były kiedyś, teraz ich nie ma, ale wersja jest nowa. Nether jest y, dosyć fajny, bo nie masz tak jakby małej wyspy, tylko jest cały duży nether, w którym możesz szukać rzeczy, szukać bastionów. No ogólnie moja opinia na temat serwera jest y, pozytywna. Jest parę rzeczy, które można zmienić, ale to właśnie podczas rozmowy z graczami można te rzeczy pozmieniać. Administracja też nie wszystkiego zmieni tak jakby w sekundę. I zapraszam wszystkich do dołączenia na serwer, chociażby spróbowania. Ja gorąco polecam.
Dzięki wielkie za opinię. Czy to wszyscy?
Tak.
Dobrze, także jak mogliście usłyszeć, w większości procent gracze polecają nasz serwer, wymieniają i zaznaczają mocne plusy naszego serwera, wskazują na rzeczy, które są u nas unikalne, a których nie ma na innych serwerach. Też chciałbym tutaj zaznaczyć, że praktycznie co niedzielę odbywa się taki unikalny event, który teraz się zwie Szoty z Zanderem, który polega na tym, że zwyczajnie robimy tam e, trzy eventy. Ja robię trzy eventy, gdyż mój nick to oczywiście Zander, jestem właścicielem tego serwera. E, I właśnie co niedzielę robimy minimum trzy eventy, e, które tutaj właśnie na ekranie pewnie Wam się przewijają, gdyż mam mnóstwo z tego S S-ów, jak wielu graczy bierze udział w takich eventach. No tutaj mamy taki mi-, <laughs> mini event, który robimy sobie sporadycznie gdzieś tam na czacie, na spawnie, gdzie rozdajemy jakieś kluczyki graczom, żeby było fajnie, ale raz w niedzielę robimy naprawdę potężny taki godzinny event. Jeśli na przykład bijemy jakieś kolejne rekordy graczy, to dokładamy kolejnych eventów i jest naprawdę bardzo fajnie, także naprawdę pod względem eventów jest ich tutaj mnóstwo. Gracze również powolutku coś tam ze swojej inicjatywy ruszają i sami też tworzą na wyspach własne eventy dla graczy, żeby grało się fajnie. Słuchajcie, też taka, taki poradniczek na start, jeśli wejdziecie na serwer, to oczywiście polecam Wam tutaj codzienne nagrody, czyli zagłosowanie na serwer, macie szansę dropić fajne, unikatowe rzeczy. Również macie ukośnik daily, gdzie przez trzydzieści dni odbieracie sobie nagrody. Za każdy kolejny dzień ta nagroda ma wyższą wagę, wartość. Tak jak mówili wcześniej, mamy stoniarki, mamy kobleksy, ale na przykład ze stoniarek, stoniarki są u nas takie nietypowe, bo stoniarki pewnie kojarzycie z możliwością tego, że one da-, dają Wam po prostu jakiś tam drop, że tam z nich dropicie redstone, diamenty i inne rzeczy, nie. U nas stoniarka to stoniarka, ze stoniarki możesz mieć tylko i wyłącznie stone, natomiast takie rzeczy jak rudy diamentów, żelaza, lapisu czy tam jakieś inne rzeczy kupujecie w sklepie. Macie sklep, kupujecie tutaj sobie wszystko kupujecie, również tutaj e, pod ukośnik sklep sprzedajecie itemy, także wszystko co wydropicie możecie sprzedać, w taki sposób zarabiacie, no ale w głównej mierze stawiamy na tym serwerze na handel między naszymi graczami, czyli nie wszystko jest dostępne pod ukośnik sklep do, do, do kupienia, do, do sprzedaży, lecz większość tych dóbr e, możecie kupować u graczy na wyspach. Na przykład piszecie sobie tutaj, no tutaj Oligo sobie lata, nie wiem czy Oligo masz otwartą wyspę czy nie.
Mam, mam.
Wbijemy sobie do Oligo, na przykład zobaczymy, co ten Oligo ma na swojej wyspie. Przywita nas jakiś sklep? Nie, dobra.
Ja mam. Jeszcze nie mam, jeszcze nie mam sklepu właśnie, bo zresetowałem wyspę.
Jeszcze nie.
Domin dwadzieścia trzy ma dosyć fajną, fajne community.
Okej, to zaraz wbijemy do Domina, no ale tu Oligo widzimy, że zrobił sobie farmę e, melonów. Też pewnie na przykład kiedy jest mniejsza ilość gracza, startuje event farmerski, jakieś szanse na zdobycie tu jakiegoś miejsca też pewnie ma e, przy takiej farmie. No i tutaj mamy jakąś, jakiś dom, jakiś tutaj villager jest. E, no, kreatywna nazwa, trzeba przyznać. Widać, że stara się Oligo.
Daj, <laughs> daj.
Stara się, okej, dobra. No taki, taki domek lekko ubogi, ale no tak jak powiedział, zresetował, także nie wymagajmy od niego za wiele. Pójdźmy do Domino zobaczyć. Domin dwadzieścia trzy. Powiem, Domin, widzicie, was przywita zawsze na świni, kiedy do niego wybijecie, więc e,
Y, No, jak, tak jak mówiłem, to właśnie tutaj nasza wyspa opiera się na mob grinderze, który jest publiczny dla wszystkich graczy.
e, tak, możemy wam pokazać, jak duży jest to mob grinder, naprawdę no skala robi wrażenie, tak jak opowiadał, moby się respią, nawet e, glow squidy tutaj sobie pływają. E, nie wiem, czy ty te glow squidy też e, ubijasz, e, sprzedajesz?
Nie, one same giną.
Okay, aha, same giną, tak?
One są, one są tym szkodnikiem, tak jakby.
Dobra. Dobra, także jak widać, e, no naprawdę tutaj potężnie. E, I tak jak mówiliśmy, kiedy do Domino sobie tutaj e, wbijecie, no macie też sklepy właśnie takie wyspowe, gdzie tutaj różne rzeczy sobie możecie kupować. Także głównie handel opiera się na tym, co znajduje się u graczy.
Mm, więc zapraszam do robienia swoich własnych sklepów na wyspach, e, skupów, do urozmaicania tutaj naszej gospodarki. E, naprawdę znajdziecie tutaj bardzo wiele rzeczy. Mm, też tam na początku mówili, że mamy właśnie Ether, czyli taką własną dodatkową walutę. Możecie tu zauważyć na scoreboardzie po prawej stronie, że jest taka sekcja jak Ether. Ja mam akurat dwanaście sztuk, co jest praktycznie zerową ilością, ale przypatrz... O, o przepraszam. Ehm, poczekajcie, nie niszczcie może, ja pokażę, jak tutaj, e, nie zabijajcie, jak, jak wygląda zdobywanie eteru. Widzicie, zabijam moby, e, i tutaj, e, i tutaj właśnie za zabijanie mobów, e, czy za jedzenie żywności ten eter właśnie zdobywacie.
Masz miecz lepszy.
To za eter możecie kupić, za eter kupujecie sobie głównie ulepszenia wyspy, czyli macie easy limits, e, i na przykład liczbę hopperów możecie sobie powiększać, defaultowo jest dziesięć, możecie dojść do osiemdziesięciu na chunk, te wszystkie limity są e, per chunk, nie per cała wyspa. Liczba tłoków też może być ogromna per chunk. E, co wytłumaczyć dalej? Taka główna rzecz to jest właśnie wielkość wyspy. E, startowo macie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale możecie dojść do trzystu na trzysta. Jest to ogrom, bardzo dużo to kosztuje, bardzo dużo pracy, ale naprawdę myślę, że, że jest warto. E, daje Wam to naprawdę bardzo dużo satysfakcji, że tak długi czas na coś e, musicie zbierać, a nie, że po prostu wchodzicie i od buta e, macie wszystko. Także opcji jest naprawdę dużo za sam Ether, ale za Ether również, e, o czym jeszcze jakby w taki ogólny sposób nie mówiłem, e, jest to taka przedpremierowa wiadomość, będziemy starać się zrobić e, na przykład opcję też pojedynków o Ether, e, czyli powstanie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, e, bądź jakiś jackpot o Ether, e, więc e, mm, znowu niektóre osoby będą, e, że tak powiem, niezadowolone z takiego obrotu spraw, gdyż niektórzy są tutaj, e, no nie odrywają się od jackpotów, od, e, od coinflipów i od innych rzeczy, że tak powiem. A kiedy dojdzie Ether, to już po prostu e, będą to wyniszczeni ludzie totalnie. E, ale jest to kolejna rzecz, która fajnie tutaj grę urozmaici. E, oraz też jeszcze jedna pewna rzecz za ten Ether wejdzie, nie już typowo pojedynkowanie się, e, ale opcja właśnie kupienia sobie pewnego e, ulepszenia. E, tutaj widzę, że pieseł ziemnior za przecieki jeszcze przed publikacją zaraz zostanie ukarany. Nie wiem, skąd on taką informację wyciągnął.
<laughs>
Scena chyba została dosłownie z palca. No ale tak jak widzicie, naprawdę zmian tutaj sporo. E, ten film prawdopodobnie pojawi się na kanale e, dwunastego czy tam trzynastego lipca, mm, kiedy edycja ma tam powiedzmy no już jakieś mm, półtorej miesiąca, więc naprawdę świeżutko, gdyż u nas edycja no to tak siedem osiem miesięcy, a nawet i dłużej. E, więc e, głównie czternastego lipca, kilka dni po publikacji, wejdzie większość takich nowych zmian, których jeszcze tutaj nie widzieliście. Także co, jeśli szukacie fajnego, unikatowego serwera Skyblock, to bardzo serdecznie zapraszamy.
iskyblock kropka p l, I P macie dosłownie wszędzie, więc nie ma problemu, wersja dowolna, jest to serwer non-premium, czyli wejdziecie i z konta premium, i z non-premium. E, Do wyspy oczywiście możecie dodawać ile chcecie osób, w zależności też wiadomo, im wyższa ranga, tym więcej tych osób dodacie, ale na spokojnie podstawową grupkę przyjaciół tutaj upchniecie. Także co? Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam serdecznie na serwer, e, na nasz drugi serwer, e, skyblockowy typowo, czyli iskyblock kropka p l. Zapraszam. No i co? Możecie się pożegnać, moi drodzy.
Cześć widzowie.
Na razie wam wszystkim.
Do widzenia.
Siemano.